Czy w twoich żyłach tli się płomień? Jeśli lubisz gry takie jak Valheim, gdzie eksploracja, survival i wolność idą w parze, Enshrouded może cię zainteresować. Enshrouded to tytuł z gatunku R P G z otwartym światem oraz lekkim zabarwieniem survivalowym. Dlaczego z lekkim? O tym później. W momencie nagrywania tego materiału gra jest jeszcze w formie wczesnego dostępu, więc jeśli nie do końca jesteś przekonany, czy warto się nad nią pochylić, zapraszam do dalszego oglądania. Obecnie tytuł ten dostępny jest na pecety, ale twórcy zapowiadają, że z nadejściem oficjalnego wydania gry pojawią się wersje na inne platformy, takie jak PlayStation pięć czy Xbox. Pod względem rozrywki Enshrouded łączy ze sobą swobodną eksplorację, walkę oraz system craftingu, a wszystko osadzone jest w ładnym, otwartym świecie. Gra daje sporo wolności w tym, jak chce się spędzać czas i w jakim kierunku rozwijać swoją postać. Samo poruszanie się po świecie jest dość płynne, daje dużo satysfakcji. Możemy się wspinać, skakać po ruinach, szybować nad terenem i docierać w miejsca, które często skrywają coś więcej niż tylko ładny widok. Enshrouded wyraźnie zachęca do zbaczania z głównej ścieżki i nagradza ciekawość gracza. Personalnie gliding w tego typu grach jest jedną z moich ulubionych czynności. System walki pozwala grać na różne sposoby. Do dyspozycji mamy zarówno broń do walki wręcz, ataki dystansowe, jak i magię. Całość jest stosunkowo przystępna, ale początkowe godziny potrafią być wymagające, zwłaszcza gdy ekwipunek i umiejętności są jeszcze mocno ograniczone. Fajnym według mnie rozwiązaniem jest możliwość dość szerokiego spersonalizowania poziomu trudności, tutaj poprzez ręczne ustawienie parametrów rozgrywki. Jest możliwość zmiany ustawień samego gracza, przeciwników oraz świata, a także konsekwencje nagłego zgonu. Ważnym elementem rozgrywki jest również bardzo rozbudowany system budowy bazy. Gra oferuje dużą swobodę w stawianiu konstrukcji, pozwala na kreatywne projektowanie własnych siedliszczy i daje poczucie realnego wpływu na otoczenie. Budowanie nie jest tu jedynie dodatkiem, ale myślę, że pełnoprawną mechaniką, która potrafi wciągnąć na długie godziny, szczególnie jeśli lubisz budować coś od zera. A wracając do tematu lekkiego zabarwienia survivalowego, survival pełni tu raczej rolę dodatku niż głównego filaru rozgrywki. Zbieramy surowce, tworzymy przedmioty i stawiamy własną bazę. Jednak gra nie zmusza nas do ciągłego pilnowania wskaźników, ani nie karze nadmiernie za potknięcia. Podobnie jak w Valheim, raczej jesteśmy zachęcani bonusami za nakarmienie i napojenie naszego bohatera. Zamiast presji związanej z głodem czy z pragnieniem, większy nacisk położono na eksplorację świata oraz stopniowy rozwój bohatera, co sprawia, że całość jest bardziej przystępna, mniej stresująca niż w typowych survivalach.
Jeśli chodzi o system rozwoju postaci, gra nie zamyka nas w sztywnych klasach, a zamiast tego pozwala rozwijać umiejętności według własnych preferencji. Dzięki temu możemy tworzyć różne kombinacje i dopasowywać styl gry pod siebie. Przygotowując się do nagrania, wyszperałem kilka krytycznych opinii w tym temacie, a mianowicie zwrócono uwagę na to, że umiejętności i talenty potrafią być mało satysfakcjonujące. Szczęśliwie zmiana kierunku rozwoju nie wiąże się tutaj z dużymi konsekwencjami, co sprzyja eksperymentowaniu i testowaniu nowych buildów. Myślę, że warto wspomnieć także o trybie kooperacji, który umożliwia wspólną grę nawet w większym gronie, bo aż do szesnastu osób. Eksplorowanie świata z innymi potrafi być bardzo przyjemne, chociaż momentami można odczuć, że balans rozgrywki nie zawsze nadąża za liczbą graczy. Fabuła w Enshrouded pełni raczej rolę tła dla rozgrywki niż jest jej główną osią. Gra nie prowadzi za rękę długimi dialogami czy przerywnikami filmowymi, a zamiast tego oddaje opowiadanie historii w ręce samego świata. Akcja toczy się w krainie spowitej tajemniczą mgłą, która stopniowo pochłonęła kolejne regiony i wpływa na sposób eksploracji. To właśnie ona nadaje światu charakter i sprawia, że każda przygoda wiąże się z pewnym ryzykiem. Sporą część historii poznajemy poprzez pozostawione notatki, zapiski i ślady dawnych mieszkańców. Rozsiane są po ruinach, opuszczonych osadach i zapomnianych lokacjach. To one budują kontekst wydarzeń i pozwalają lepiej zrozumieć, co doprowadziło świat do obecnego stanu. Całość utrzymana jest w stonowanym, momentami melancholijnym klimacie, który dobrze współgra z opustoszałymi lokacjami. Enshrouded daje też także dużą swobodę w tempie odkrywania fabuły. Można skupić się na głównym wątku albo zatracić w eksploracji i zbieraniu fragmentów historii na własnych zasadach. Pod względem wizualnym Enshrouded stawia bardziej na styl i klimat niż na fotorealistyczną grafikę. Świat gry jest kolorowy, ale jednocześnie potrafi być i mroczny, i przytłaczający, szczególnie w obszarach spowitych mgłą. Dzięki temu lokacje są czytelne i łatwe do rozróżnienia, a eksploracja nie nuży się wizualnie. Na plus wypada różnorodność środowisk, od zielonych terenów, poprzez ruiny, podziemia, aż po bardziej niebezpieczne strefy, które wizualnie sygnalizują zagrożenie. Choć detale nie zawsze stoją na najwyższym poziomie, całość trzyma spójny styl artystyczny. Jeśli chodzi o dźwięk, muzyka pełni głównie rolę budowania nastroju, nie narzuca się podczas rozgrywki. Towarzyszy eksploracji w subtelny sposób, podkreślając klimat świata zamiast go zagłuszając. Efekty dźwiękowe są poprawne i spełniają swoją funkcję, walki brzmią odpowiednio ciężko, a odgłosy otoczenia pomagają wczuć się w atmosferę opuszczonego świata.
Całość tworzy, myślę, spójną oprawę, która dobrze wspiera to, co dzieje się na ekranie. A teraz czas na kolejną sekcję recenzji, którą roboczo nazwałem marudnym kącikiem dziadzi. Pierwsza rzecz, która trochę mi nie leżała, to brak większej automatyzacji niektórych procesów craftingowych. Zbieranie sadzonek czy też powtarzalne czynności po czasie zaczynają nużyć i aż proszą się o rozwiązania, które oszczędziłyby graczowi trochę czasu. Druga sprawa to sposób prowadzenia historii. Duża część fabuły opiera się na notatkach i znajdźkach do czytania, co buduje klimat, ale osobiście nie jest to forma narracji, która, która do mnie trafia. Wolę, gdy gra podaje historię w bardziej aktywny sposób. Niestety pojawiają się też problemy techniczne. Zdarzały się spadki wydajności, a wraz z nimi różne glitche, od niewidocznych ataków przeciwnika po dziwne teleportacje postaci. Wpadanie w tekstury, które najczęściej wynikały właśnie z nagłych spadków F P S-ów. Mam również zastrzeżenia do mechaniki ataku i przesunięć postaci podczas niektórych animacji. Najbardziej odczułem to grając czarodziejem dzierżącym kostur, gdzie atak powodował przesunięcie postaci do przodu, a to w rezultacie prowadziło na przykład do upadku z wcześniej strategicznie obranej pozycji na górce. Kolejnym minusem na ten moment jest różnorodność przeciwników i ich ataków. Po pewnym czasie zaczynają się powtarzać, co odbiera świeżość części starć. Na koniec warto wspomnieć o trybie kooperacji. Pojawiały się głosy, że wspólna progresja na serwerze nie jest najlepszym rozwiązaniem, ponieważ cała grupa dzieli postęp zadań i zasobów jednocześnie. Dla jednych będzie to wygodne, dla innych może być to dość ograniczające. Przy tym wszystkim należy pamiętać jednak, że wciąż mówimy tu o grze w fazie alfa. Z pewnością część wspomnianych argumentów można odrzucić, ponieważ to moje subiektywne odczucia, które nie każdemu będą wadzić. Enshrouded to gra przede wszystkim dla osób, które lubią spokojną eksplorację i dużą swobodę działania. Jeśli cenisz sobie gry, które pozwalają iść własnym tempem, samodzielnie odkrywać świat, tutaj możesz poczuć się jak u siebie. To dobra propozycja dla graczy szukających R P G z elementami survivalu, ale bez nadmiernej presji znanej z klasycznych survivalowych tytułów. Jeśli nie przepadasz za ciągłym pilnowaniem wskaźników, a wolisz skupić się na eksploracji i rozwoju postaci, myślę, że Enshrouded oferuje sensowny kompromis. Gra może przypaść do gustu fanom Valheim, szczególnie tym, którzy lubią budowanie i kooperację oraz wspólne odkrywanie świata. Z drugiej strony osoby oczekujące mocno prowadzonej fabuły, perfekcyjnej optymalizacji i pełnego technicznego dopracowania mogą poczuć niedosyt. W tym przypadku myślę, że warto poczekać na pełnoprawną wersję. To tytuł dla cierpliwych graczy, którzy potrafią przymknąć oko na niedoskonałości i są gotowi poczekać, aż gra w pełni rozwinie swój potencjał.
Podsumowując, Enshrouded to gra, która potrafi wciągnąć na długie godziny dzięki swobodnej eksploracji, rozbudowanemu systemowi budowy bazy i elastycznemu rozwojowi postaci. Uwzględniając fakt, że tytuł wciąż znajduje się we wczesnym dostępie, a twórcy aktywnie wprowadzają poprawki i ulepszenia, uważam, że gra zasługuje na osiem na dziesięć. To solidny wynik, który odzwierciedla zarówno potencjał świata gry, jak i obecne ograniczenia wersji alfa. Na ten moment nie znamy jeszcze oficjalnej daty premiery wersji jeden zero, ale patrząc na tempo aktualizacji, zaangażowanie deweloperów, myślę, że można spodziewać się jej w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dla osób, które lubią eksplorować, budować, rozwijać postać we własnym tempie, Enshrouded już teraz oferuje naprawdę wiele i myślę, że warto dać mu szansę, nawet przed pełną premierą. To tyle w recenzji. A wy co sądzicie o tej grze? Graliście już, czy dopiero planujecie? Dajcie znać w komentarzach i zostawcie suba, jeśli chcecie więcej. Dzięki serdeczne i cześć.